Oh my! Brr, brr, patapim, brr, brr, patapim.
Tung.
Bo jest tralalelo, tralala, jest, jeździ! Oh my god! No, siemanko, uszydomanko, z tej strony Domi and welcome back to dwie randomowe gry. Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do serii trzy randomowe gry, ale dzisiaj będą dwie. O tung, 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 tung. Tung, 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 tung. Sahur! I druga też będzie o tung, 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 tung. Tung, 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 tung. Sahur! Jeżeli chcecie więcej gierek o tung, tung, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag tung. Lecimy sobie. Dobra, co my tu mamy? Settings, nie interesuje mnie, start. Od razu wchodzimy do gierki, nie? Gierka kosztowała 8 zł. Ciekawe, co dostaliśmy za 8 zł, bo kebab jest droższy. Trzy kropeczki. A, I haven't... A ja gram jako kobieta? I haven't seen that homeless guy who begged around here in days. Nie widziałem tego chłopa, który tutaj zawsze prosił od kilku dni. Man. Mężczyzna, a nie, to oni rozmawiają. The one dressed as a funny character. Ten, co był przebrany za takiego dziwoląga? Tak, ten. He was unpleasant, very pushy and smelled bad. Bardzo śmierdział. Got good things he's gone. Dobrze, że już go nie ma. Dokładnie. Better not to look at people like that. Lepiej nie patrzeć na ludzi takich jak on. No point in talking to someone like that. Nie możesz tak o nich mówić. It was awkward. To było dziwne. He got too close asking for coins and I... Podchodził do ludzi po pieniądze i... Oh, this is our stop, let's go. Tutaj wychodzimy. Trzy kropeczki, pięć kropeczek i coś się pojawiło obok. Tung, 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 tung. Sahur! Nie ma. Jesteśmy, ja? Baquedano. A tu nikogo nie ma. Przepraszam, że się tak tutaj szkrobię, ale mam taką alergię, że to jest niemożliwe, nie? Ale my szybko biegamy, stary. O, siema. Czemu idę spać? Czemu? Już go chyba słyszałem. <laughs> Już go słyszałem! A tam nic nie ma więcej, pa. On gdzieś tu jest, tu, patrz, tu. On tam jest, no. Czemu my tak szybko biegamy w tej gierce? To ja nie potrafię zrozumieć. Co ja mam teraz stąd wyjść, czy co? O, siema! Ja jestem w ogóle jakiś śpiący czy coś. Steph, fell asleep again and they closed the station. Zasnął i zamknęli station. The master key is in the office. The supervisor locked the glass door. Kierownik zamknął drzwi. U góry jest jakiś kluczyk. I guess I'll wait for someone to open it. Wydaje mi się, że poczekam, aż to otworzą. I don't want to cause trouble and lose this job. Nie chcę stracić tej pracy, nie chcę robić problemów. Tung, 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 tung. Sahur! O, siema.
Czemu się tak oczy zamykają? I feel like something's watching me from behind the stairs. Coś mnie obserwuje za schodami. I think I'll wait a bit more switching trains. Poczekam chyba, żeby zmienić pociągi. Co? Oh my god, jaka to jest wielka lokalizacja tak w ogóle, nie? Co to za muzyka? Oh my... No siema! No. Aha, ja się muszę na niego patrzeć.
Tung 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 sahur.
Oh my god!
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Oh my...
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Oh my god! Jak ja się go boję, ty! Maka, maka, faka, maka, raka! Oh my god!
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Dobrze, ja tu mam jakiś O, zabugował się!
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Ale on jednak szybciej biega. Gdzie mam iść? Maka faka. Maka faka.
Seremnya.
Maka faka. Ale mnie ciary przychodzą, nienawidzę, jak mnie ktoś goni, to w taki sposób ja się...
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Oh my god!
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Gdzie mam iść? Tu jest exit. Dawaj, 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 let's go. Nic nie widzę, bo zamykam oczy cały czas, ty. Tu muszę biec, czy gdzie? Tung, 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 sahur.
Mengerikan yang hanya keluar pada tung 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 sahur.
5.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Skąd on się tu wziął?
Konon katanya kalau ada orang yang
Skąd on się tu... Ej, uciekłem mu chyba. Jest pociąg? Czemu to tak się zamykają oczy? Exit. Zaś go słychać. Ty, ale ja tu jestem chyba znowu w tej samej... Kurde, no nienawidzę tego. Tu coś jest, patrz. It's locked. I need something to open it. Potrzebuję czegoś, aby to otworzyć. Aha. Ja naprawdę nic nie widzę, bo to chyba przez to, że ja jestem taki śpiący czy coś, nie? Tu jakiś klej w ogóle rozlany. A tu? Tum, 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 tum. Sahur! Da się wejść do tego pociągu? Nie. Te pociągi w ogóle wszystkie stoją. Co oni tutaj wszystko pozamykali już, czy co? A tu? Interact. A vending machine. Looks like someone left a can here. Looks tasty. O. Nie gadaj, że dostanę teraz speeda. On gdzieś tam u góry chyba jest. O!
Juniorski, ty nigdy nie znajdziesz dziewczyny, bo taki z ciebie spaślak.
To ty masz pępek jak rów mariański! Od Enduro. Aha. Aha. If you need an please reach the information center on the floor below. I musimy zejść na dół, tak? Jak potrzebujemy pomocy, ale jak... O, tędy się schodzi, dobra. Information jest tu. Idziemy do informacji. Ale tu co jest?
La vacca Saturno Saturnita.
De frecce tu sei tanto bonita.
Co? Tu jest informacja.
Brr, patapim, il mio cappello è pieno
Brr, brr, patapim. Brr, brr, patapim.
Bombardiro crocodilo.
Bombardiro crocodilo.
Trallallero trallallà.
Tralalelo, tralala. Najlepsze jest to, że on jest u góry.
Boneca ambalabu.
Boneka Ambalabu. Czekaj, tu też coś jest, patrz, tam jest jakieś. A tu jest information, nie? Kiosk. No i co? It's a glass door, looks fragile. Maybe I can find something to open it with. Wydaje się, że mogę coś znaleźć, żeby to otworzyć tu. It's locked. Muszę coś znaleźć, żeby wybić tutaj tą szybę w ogóle, nie? Tylko gdzie my coś tutaj znajdziemy? Bo my znowu tu jesteśmy. W tym metrze, widziałeś to? A mogę przejść tędy? Nie, nie mogę. Aha. Znowu go tam słychać. Ja w ogóle jestem chyba znowu w tym samym miejscu, w którym byliśmy, tylko tutaj wcześniej był staff, a teraz tego gościa nie ma. Musimy, moi drodzy, coś znaleźć, aby wybić tą szybę tu. Ale na razie znalazłem tylko i wyłącznie can, czyli znalazłem jakąś puszkę. Kurczę, czemu to się... Interact. Brr, brr, patapim. Idziemy. Tu coś będzie? Czy znowu coś mamy? Czemu ja tu piję cały czas? Ja tego nie rozumiem. Dobra, co my musimy... Tam jest exit w ogóle. Tu chyba nie mogę iść. Ja muszę iść chyba do niego tam do góry. Mogę tędy też przejść? Brr, brr, patapim. Generalnie to on tam jest u góry i najprawdopodobniej musiałbym chyba też iść do niego teraz. Bo może on tam będzie miał jakiś przedmiot, dzięki któremu wybijemy tą szybę. Patrzcie, tu już też byliśmy. Więc ja lecę do niego chyba. Wydaje mi się, że od tego gierka od nas chce. Tam jest w ogóle wyjście, tam ten chłop stoi. Tu niczego nie ma. Wkurza mnie to, że te się oczy mi cały czas zamykają. To jest takie głupie, że to jest niemożliwe. Dobra, lecimy do niego. Tu jest zamknięte, w ogóle tu już nikogo nie ma, oni wszyscy zniknęli. No siema. Aha. O, jest coś. Co? Looks like a pile of familiar candies. Eating one won't hurt. Zjemy jednego i nic się nie stanie. Tu jest w ogóle... Nie wiem, co to jest. Mogę zjeść wszystkie? Dawaj, wszystkie zjemy. I co dalej? On jest gdzieś na dole chyba. On jest na dole, no, no. No dobra, ale dajcie mi jakiś przedmiot, który ja już potrzebuję. Gdzie on jest? Dajcie mi jakiś przedmiot, dzięki któremu wybiję tą szybę, ej. Gdzie on jest? On gdzieś tutaj dzwoni.
Nie ma go. O, tu coś jest chyba, patrz. Ja, to się świeci, no. A fire extinguisher might come in handy. Ciekawe, czy będę mógł wybić tym szybę teraz, co? Czy on znowu tu jest? Czemu on się znowu tutaj pojawił? Nie mam pojęcia, ale on już w ogóle nie atakuje. Dobra, dawaj do tej szyby, może ją wbije. Kurczę, czemu on tak te oczy zamyka? Okej. Nic nie ma. Tu coś jest chyba, nie? Patrz, kluczyk. Adult missing on the train track. No remains have been found. 40 years old, dressed up as a popular character. Okej. There's a key here, might help me out. Tu się wyjść nie da. O, da się jednak wyjść. Siema. Aha. Interact. These are all documents with the security guards information. Maybe I should be checking these out. Może powinienem je sprawdzić, te dokumenty. A tu? This looks like, oh, okay, well, some of the shown the public. On tu jest, tu jest, tu, on wszędzie jest. Tu też chyba jest. Patrz, jest tam, tralalalo, trollerero. Okej. A tu? It's locked. Keep out. Nie mogą tutaj ludzie wchodzić, okej. Jo. Cicho. Kto tam jest?
Tung.
<laughs> Jaki jumpscare, ty. A bag with personal belongings. Inside there's dirty clothes and a photo. In the photo, an elderly woman stands next to a man dressed as Tung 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 Sahur. Jakieś zdjęcie przedstawiające właśnie Tung Tung Sahur. O jest! Tralalelo, tralala! Jest! Jeździ! Ale spoko, to oni tutaj wszyscy są w tym metrze? A tu mogę wejść? Idziemy dalej. Oh my god!
Tung tung.
Ty gdzie on mnie bierze? To be continued. Ending C? O nie, ja gdzieś wszedłem. A tam nie powinienem wejść. Dobra, wydaje mi się, że możemy to przejść jeszcze raz i zobaczymy sobie jeszcze jeden ending, gdzie otwieramy po prostu te drzwi i wychodzimy. Tutaj będą chyba z trzy endingi, A, B, C. Dobra, idziemy, let's go. Wstawaj i mam nadzieję, że nie będę znowu tutaj mrużał tymi oczami, ty, bo to jest katastrofa. I dawaj, idź już, ty. Jak mnie denerwują takie cutscenki. No widzę, lewo, prawo, lewo, prawo, no idziesz, baby. Dobra, z tym trzeba porozmawiać, bo on mi musi powiedzieć o tym, że tam są te klucze. I co, idziemy dalej.
Tu jest information. Od razu z miejsca. Dobra, tu muszę to zrobić. Tu w ogóle też jest jakiś chłop. The guard took me merchandise and a refund, refund, coś tam. Że zabrali moje rzeczy. Dobra, lecimy. Ale mnie to denerwuje, że tutaj w ogóle tak się robi, nie?
Avacca Saturno Saturno.
Awaka Saturno, Saturna, Saturna. Idziemy chyba na dół teraz, bo muszę zdobyć ten fire extinguisher, żeby rozbić szybę. Gdzie to było? Już nie pamiętam. Czy to było tu? Nie, to nie było tu. A bo tu? Nie, to nie było. Aha, to super, że znowu tutaj przyszedł i będzie mnie gonił. Jak taki obesrołek. Aha, zaś mnie goni. Tam jest w ogóle exit też jakiś, patrz. O, tu jest, patrz. On gdzieś jest, bardzo blisko mnie. Tam się patrzy cały czas za mną. Ja chcę przejść jakoś na drugą stronę, tam jest exit. Patrz, tu exit, nie? Schodzimy na dół i ja tam widziałem drzwi otwarte. Uciekamy przed nim. Fajnie, że on sobie chodzi po torach. Super. Bombardiri krokodili. Patrz, widzisz, tu jest exit, zobacz. Dawaj mi tu do środka. Tu jest coś nowego. O, jest i on! It's a used costume. Looks really worn and dirty. Wygląda na użyty. Gdzie teraz idziemy? Jeszcze niżej, przecież to jest metro. It's locked. Czekaj, bo on gdzieś tutaj jest, zaraz obok mnie. Tu chyba nic nie ma. On mnie goni cały czas. Stary, gdzie ja jestem, nie? Wypadł mi stąd. Kurde, no będzie za mną łazić, no co za chłop, ej! Kto tam jest? Tam też ktoś się pojawił. Aha, ja tutaj jestem, patrz! No dobra, ja bym musiał tam jeszcze raz zejść. Kurde, te oczy mnie tak irytują, że to jest niemożliwe, że się tutaj zamykają te oczy. Dobra, chodź no tu. Chodź no tu. Nara. Nara. Nara! Tutaj też ktoś jest. Bombardiri Fikirimi. Keep out znowu tu jest. It's locked, zamknięte. Kurde, on tu już jest! A! Mogę się schować w kibelku? Oh my god!
Trzy kropeczki. Aha, znowu tutaj jestem, czyli on mnie złapał. No ale co tam w ogóle jest? Jak ja się tam mam dostać i coś porobić? Tu będzie więcej endingów, ej. Okej, lecimy jeszcze raz, szybko. Czekaj, z tym gościem chyba nie trzeba gadać. Kurde, te oczy mnie tak irytują w tej gierce, że to jest niemożliwe. Generalnie to ja mogę od razu zejść chyba tu. Tu lecimy, nie? Tutaj mamy to. No, już go było słychać. To bierzemy. I można tu od razu wejść, nie? Patrz tego. Ale kto tam? No nie, no on tu już jest. Ale ja się go cykam. On tak szybko za mną chodzi, że to jest niemożliwe. Nienawidzę takich gier, w których on chodzi za mną, no. Bombardiri fusili. Idziemy. Defunkcjone. <laughs> Co on tam gada? Defunkcjone! Czemu ty tu jesteś? Defunkcjone! Ja muszę iść do informacji! Kurde, tu jest wyjście! Defunkcjone. Defunkcjone oroxini. Bombardini fusili. Gdzie jest informacja? Ja nie wiem, gdzie tu jest informacja. Tam jest ten exit. Jaka ta gra jest śmieszna. Exit. Exit. Informacja jest tu na dole. On już nie wie, że ja tu jestem, nie? On już nie wie, że ja tu jestem. Dobra, lecimy. Let's go, baby. Dawaj szybko. Zbieramy to. Wiem, że mi się tam drzwi otworzą. Aha.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
It's locked! It's... Jak mnie ta gra stresuje, to jest niemożliwe!
Seremnya. Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Anomalii.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Anomalii. Anomalii. Yes! Anomalii! Anomalii! Uuu. Trzy kropki. You made it out of the station. One month after his disappearance, Metro staff still haven't found the whereabouts of the homeless man known for dressing as a popular Indonesian character. No records of relatives or close contacts have been found. Other streets, vendors, okay, dobra, bla bla. If you have, bla bla. Ending A. Mamy wszystkie endingi chyba. A i C. Następna gra!
Co tu już mi wyskakuje? Nie chcę nic kupować. Hantu tung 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 sahur. Beware, this is a horror game. Już się boję. Play. O, mamy nawet dwie mapy. Grave albo Housing Area. Wejdźmy do domku i co my tutaj mamy? Select mode. Find all the anomaly dolls. Find and burn the anomaly doll. Remove all enemy in the posters. Coś tam i wake up, don't tell anomaly. Dobra, wejdźmy może to. Select level. Map active. Dobra, ja lecę na, wiesz na jakim? Normal, fast, very fast, hard, fifth, five. Okej. Select, możemy wziąć anomalię. Patrz. Tung tung sahur, garam ram maram ram. Madu dung dung dang dung dung. Brr brr patapim, tralalelo tralala, bombardiro crocodilo. Udin din dun dun, Dontol, ballerina cappuccino, cappuccino assassino, Boneka ambalubu, Scimpazini bananini, ta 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 sahur, trippi troppo, troppa trippi, kelmo kelmo kel kel, bombombini guzini, lili riri lari ra, ketupam kepat kepet keput. <laughs> Ja nie mogę. Oczywiście, że weźmiemy Tung Tung Sahura, jakbyś inaczej. Dobra, gdzie my jesteśmy? Collect all the anomaly dolls. Musimy wszystko zebrać. Dobra, widzę na mapie, gdzie one są, bo gramy na easy. Jakbyś inaczej. Aha, pick up items. Ej, fajnie to. Oho. Gdzie on jest? Idzie za mną. A ja go też na mapie widzę. O, i on znika. Okej, dobra.
Junior, kiedy jedziemy do babci?
No nie wiem, bo.
Nie chce mi się jechać.
A to ja też.
Jedziemy czy nie? Od Boxmerek. Fajne jest to, że widzę na mapie, no bo gramy na easy. Bo ja chciałem to generalnie przetestować, bo to jest mapka horror, taka bardzo straszna, gdzie będziemy musieli biegać, jak sami widzicie, po samym takim, co się dzieje! Tu, ale fajnie to jest zrobiona gierka. Ja mi się. No ale on jest szybszy ode mnie! Dobra, jest, uciekłem mu. A co to jest to niebieskie na tej mapie? Oh my god! Co to jest tutaj to? Enter the locker. Aha. Touch the screen! Co się dzieje? Aha, ja tutaj. Ale on zniknie kiedyś czy? Dobra, zniknął. Get out of the locker. Czyli on nas tutaj może złapać jakby co. Okej, dobra. I musimy wtedy uderzać w ekran. Ala! Możemy uderzać w ekran i później są jakieś dziwne rzeczy. Dobra, mogę wejść do tego budynku? Nie, tutaj się wejść nie da. Znowu mnie zaczyna gonić. Dawaj active. Nie, nie umie biegać, nie umie biegać, nie umie biegać. Czekaj, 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 nie umie biegać. Tam też coś jest chyba na tej mapie. Dobra, widzę. Pick up items.
Ukryj się. Dobra, możemy już wyjść, jest spokojnie. Czekajcie, tutaj w ogóle też coś było. Ja uwielbiam gierki na telefon, to jest po prostu to, co te gry lubią najbardziej. Aha, tu niby jakaś anomalia wyskakuje. Mamy też, zobaczcie, mamy pick up items. Ej, możemy go uderzać teraz? Możemy go uderzać tym, czy co? Patrz, biorę pick up items i najprawdopodobniej mogę w niego tym rzucić. Ale no dobra, znajdźmy sobie. O nie, no rzuciłem znowu. Aha, i to później. Nie, jest, cały czas, dobra, bo myślałem, że to będzie znikać. Czekaj, rzucimy w niego, patrz. Aha, pojawił się jeszcze raz, no to super. Dziękuję, gratuluję. Myślałem, że on się tylko raz pojawia, a jednak się pojawił dwa razy od razu z miejsca. Znowu mi tutaj wyskoczył, możemy w to wejść, aha! Stary, jakie to jest głośne! Ty, tu jest jumpscare za jumpscarem, ej, w ogóle zostały mi tylko dwa serduszka, no dobra, niech będzie. Ja to sobie musiałem troszeczkę ściszyć, bo to trochę ciche jest, jeżeli chodzi właśnie o muzykę, a jeżeli chodzi o tego Tung Tung Sahura, to zaczyna być po prostu katastrofa. Okej, muszę zebrać. Ja lecę, biegnę, biegnę, biegnę. Mając nadzieję, że oczywiście mnie nie złapie. Tam w ogóle widziałem też jedną lalkę, mogliśmy sobie tam wejść. Tutaj najprawdopodobniej może coś wyskoczyć dziwnego. Mamy też zoom. Okej, nie wiedziałem, że mamy coś takiego jak zoom. Dlaczego mi teraz życie zabrał, że pojawiło się takie coś czerwonego? Nie wiem. Ale dobra, idziemy tu w lewo. Musimy zebrać, moi drodzy, kolejną laleczkę. Bo musi. O nie, no nie gadaj, że on teraz tutaj przyjdzie. No przecież to jest bez sensu, tam było więcej tych laleczek, ej. Oh my god. Nie mogę w niego wejść, bo on wtedy mnie też łapie. Niech on już znika. Dawaj laleczkę, dobra, zniknął. Nie mamy znowu staminy, musimy się tutaj zregenerować. Nie wiem, czy jak stoimy, to się szybciej regeneruje, chyba nie. Bo to jest coś bardzo podobnego do Baldi. Niech on się tutaj nie pojawia, proszę cię, niech za mną się pojawi. Dobra, za mną się pojawił, także jest spoko. Mamy, moi drodzy, tutaj kolejną laleczkę. Oh my god. Dwóch teraz jest. Super, że jest dwóch. Weź się może to. To weź, podnieś to. I lecimy. Okej, dobrze, że mamy tą mapę, bo przynajmniej wiem, gdzie mam iść i co robić. Do tych budynków też można wchodzić, czy tak nie za bardzo? Tu. Sahur! Sahur! Gdzie jest ta laleczka? Tu? Ale co tu się dzieje? Ale czekaj, ja tu jakoś na plac muszę wejść, bo ta laleczka jest gdzieś tutaj na placu chyba. No ale tu się wejść... Da się tu wejść, czy tu się nie da wejść? Kurde, no rzucimy w niego. Da się tu wejść, zobacz, jakie to jest rozbudowana gierka. Mamy tu jakieś te do rzucania? Chyba nie. On się pewnie za mną pojawi. A on tam jest, zbugowany w sumie. Najgorsze jest to, że on tutaj wejdzie chyba.
Się tyle pojawiasz, to jest niemożliwe.
Tung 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 tung.
Zostały mi jeszcze tylko dwie laleczki. Dobra, jest git. Wyłączymy te bieganie. I czekaj, tam gdzieś jeszcze widziałem jedną laleczkę. No dokładnie tam jest, tylko też tutaj trzeba jakoś na plac wejść. O, tam są dwie obok siebie, no i super. No nie, no pojawił się akurat w tym miejscu, tam gdzie ja idę. No co za badziew, ej. Dobra, przebiegnijmy się może tutaj, bo on tak czy siak jest mega wolny. Najgorzej jest właśnie chodzić po takich lokalizacjach, to wtedy on się pojawi gdzieś w takim miejscu. A mogę tu wejść, patrz, na ten plac. Czekaj, weźmy może to. Pick up items.
Tung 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 tung.
Rozwalimy. Oh my god! I lecimy po tą laleczkę. Tu jest jedna. Tu jest druga, patrz to. No i co? Reklama. A jest, wyszedłem, dobra, you win! You managed to defeat the anomaly. Difficulty level, easy level oczywiście. Main menu. No i co za ten? Remove ads. Nie, 10 tysięcy RP, nie wiem ile to w ogóle kosztuje. Dajcie mi spokój z tymi reklamami, ja mam wyłączoną komórkę, halo, znaczy ten, internet. Dobra, mamy jakby co Grave jeszcze mapę. Find and Burn the Anomaly Doll. Mamy jeszcze kilka mode. Anomaly Poster i tak dalej i możemy później wybrać sobie też innego. Czekaj, tu. Dobra, i możemy sobie później wybrać też inną anomalię, ale wydaje mi się, że on po prostu zamiast Tung Tung Sahura to po prostu będzie biegał ktoś inny. Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z Tung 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 Sahur podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!